Witam Cię serdecznie. Nazywam się Basia Drozdowska i jestem założycielką firmy Women Onward. Dziękuję za zakup nagrania i za to, że tu dzisiaj ze mną jesteś. Dzisiaj zapraszam Cię do wysłuchania medytacji Napełnij się energią życia, która pomoże Ci odzyskać Twoją energię i pełnię życia. Zapraszam. Znajdź wygodną pozycję i stań się świadoma swojego ciała. Poczuj swoje ramiona, nogi, Twój kark i plecy i rozluźnij je. A teraz zwróć uwagę na swój oddech. Weź głębszy, wolniejszy oddech. Wdech nosem, przytrzymaj i wydech ustami. I jeszcze jeden raz. Wdech nosem, przytrzymaj i wydech ustami. Zacznij teraz naturalnie oddychać. Poczuj, jak z każdym oddechem rozluźnia się Twoje ciało. Poczuj, jak każdy Twój oddech wycisza Twoje myśli. Zapomnij o wszystkim, co zostało powiedziane i pozwól, aby Twój oddech teraz pracował sobie sam, aby stworzył w Tobie przestrzeń, przyniósł rozluźnienie. Zapomnij o problemach na tę krótką chwilę podczas tej medytacji. Niczym się nie przejmuj. Ciesz się tym uczuciem bycia wolną od zmartwień.
Jeśli gdziekolwiek w ciele znajdują się napięcia, od razu z niego wychodzą. Pozwól im odejść. Nie są ci potrzebne. Poczuj, jak przyjemnie jest nie musieć myśleć o niczym. Zaufaj sobie i temu, że tworzysz teraz dla siebie bezpieczne miejsce i czas. Czujesz się komfortowo. Jesteś dla siebie łagodna i kochająca. Poczuj, jak z każdym oddechem puszczasz wszystko, co ci już nie służy, czego już nie potrzebujesz. Weź jeszcze jeden głęboki oddech i wraz z wydechem wypuść cały stres, zmartwienia i strach. Zostaw dzisiejszy dzień za sobą i zapomnij o wszystkim, co się wydarzyło i co zostało wypowiedziane. Zobacz, jak przy wydechu wypuszczasz siwy dym, uwalniając wszystko, co potrzebujesz w tym momencie uwolnić. Zaufaj sobie. Cokolwiek do ciebie przyjdzie, jest w porządku. Zaakceptuj to. Im więcej oddychasz, tym bardziej jesteś zrelaksowana. A im bardziej jesteś zrelaksowana, tym lepiej się czujesz. A im lepiej się czujesz, tym bardziej zagłębiasz się w siebie. Stajesz się coraz bardziej świadoma tej całej magii i światła, które nosisz w sobie, w swoim sercu. Ogarnia cię coraz większy spokój. Pozwól sobie na to. Pozwól sobie czuć się dobrze.
Wyobraź sobie, że w swoich dłoniach trzymasz świetlistą kulę energii. Mieni się ona wszystkimi kolorami tęczy. Możesz nawet zacząć przybliżać i oddalać od siebie swoje dłonie i naprawdę poczuć tę energetyczną kulę między nimi. Trzymasz ją na wysokości swojej klatki piersiowej. Włóż teraz delikatnie tę piękną, świecącą bańkę w przestrzeń Twojego serca i poczuj, jak jej światło rozszerza się na całe Twoje ciało, a nawet poza nie. Świeci ona niczym jasne, tęczowe słońce. Promieniuje we wszystkich kierunkach wokół Ciebie. Poczuj, jak ta świetlista kula otwiera Twoją czakrę korony na czubku głowy i łączy Cię ze strumieniem białego światła z góry. Wpuść ten strumień czystego, białego światła pochodzącego z wszechświata. Białe światło jest jasne i ciepłe jak blask słońca. Promienie z kuli w Twoim sercu oraz te ze źródła u góry łączą się, tworząc świetlistą spiralę w Twoim wnętrzu. Twoje serce powiększa się i wypełnia się światłem i czystością. Wypełnia pokój, w którym się znajdujesz. Pozwól, by taki stan trwał przez chwilę. Niech światło i energia czystości z serca popłynie w górę, do gardła, ożywiając je i otwierając jego czakrę.
Światło płynie dalej w górę, do głowy, wypełniając ją czystym blaskiem, który stymuluje wyższe ośrodki umysłu. Strumień światła rozbłyskuje się pomiędzy twoimi brwiami w okolicach trzeciego oka. Jest ono otwarte, a ty czujesz, jak twoja świadomość się poszerza. Wróć do czakramu serca w środku twojej klatki piersiowej i wydobądź z niego więcej uzdrawiającego światła. Niech popłynie ramionami w dół, do dłoni, po same palce i promieniuje z nich na zewnątrz. Poczuj przepływającą czystość duchową, poczuj wibrację oraz siłę uzdrawiania. Niech przez chwilę cechy te promieniują na otaczający cię świat. Niech światło to płynie przez resztę ciała. Jeśli zauważysz jakąś przeszkodę czy napięcie, skoncentruj się na nich i wpuść uzdrawiające światło, które to wszystko rozpuści. Twoje całe ciało lśni. Światło płynie do okolic Twojego brzucha, czakramu splotu słonecznego. Przedostaje się przez ciało mentalne niższe i otwiera je. Czystość i światło wszechświata płyną do Twojego ciała, po czym powracają do wszechświata. Pozostań w tym pięknym stanie tak długo, jak tylko zechcesz. Oddychaj tym światłem i ciesz się czystą, piękną energią.
Kiedy będziesz gotowa, zacznij powoli wracać do pomieszczenia, w którym się znajdujesz. Przeciągnij się i otwórz oczy. Uśmiechnij się do siebie i poczuj się wspaniale. Dziękuję Ci za wspólną pracę i przesyłam Ci mnóstwo miłości. Podziękuj sobie za czas, który poświęciłaś na tę medytację. Życzę Ci cudownego dnia. Dziękuję. Do usłyszenia. To nagranie jest własnością Women Onward i nie może być powielane ani rozpowszechniane w jakiejkolwiek formie i w jakikolwiek sposób na jakichkolwiek polach eksploatacji, włącznie z kopiowaniem, w tym także zamieszczeniem w internecie bez pisemnej zgody właściciela. Jakiekolwiek użycie lub wykorzystanie utworu w całości lub w części bez zgody właściciela w innych celach niż niekomercyjne cele prywatne stanowi naruszenie prawa.